Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Kamila Wejman w firmie Altix zajmuje się dziedziną powiększalników przenośnych i stacjonarnych. W naszej ofercie mamy szeroką gamę powiększalników, od powiększalników małych, przenośnych, leciutkich, do powiększalników dużych, stacjonarnych. Ich zastosowanie jest, jest różne w zależności od tego, czego potrzebujemy. Jeżeli potrzebujemy małego powiększalnika, który chcemy zabrać do sklepu, czy też do banku, czy zobaczyć na przystanku rozkład jazdy, wówczas przyda nam się powiększalnik mały, przenośny. Najmniejsze są trzy i pół calowe, to są rzeczywiście takie kieszonkowe maleństwa. Natomiast jeżeli potrzebujemy stanowiska do pracy dużego, czy też wyposaży-, chcemy wyposażyć stanowisko biblioteczne, wówczas potrzebujemy powiększalnika już dużego, stacjonarnego, z dużym monitorem dwudziestocalowym, dwudziestodwu- czy też dwudziestoczterocalowym. Mamy całą gamę tych powiększalników. Różnią się one przede wszystkim wielkością monitora. Czyli po pierwsze mamy Compact cztery H D, następnie Compact pięć H D, Compact siedem H D. To są powiększalniki firmy Optelec. Mają bardzo dobrą matrycę w technologii Sony, więc rzeczywiście ten obraz jest czysty i bardzo wyraźny. Ale również Freedom nie pozostaje w tyle i wypuścił na rynek bardzo dobry powiększalnik Ruby X L H D. To jest powiększalnik, który ma pięciocalowy ekran i cały szereg bardzo ciekawych funkcji, takich na przykład jak linie wiodące tekstu, zapamiętywanie osiemdziesięciu obrazów, możliwość przenoszenia tych obrazów do komputera i maski, czyli możemy zawężyć obszar tekstu, który oglądamy, do, do wybranej linijki czy też do wybranej kolumny. Jeżeli planujemy zakup powiększalnika w jakości H D, to musimy liczyć się z, z kosztem od trzech tysięcy do siedmiu tysięcy. W cenie trzech tysięcy jest powiększalnik Ruby X L H D i następnie są powiększalniki Opteleka, które są troszeczkę droższe, czyli najtańszy będzie powiększalnik Compact cztery H D w cenie trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych. W okolicy czterech tysięcy mamy Compact pięć H D i Compact siedem H D, to jest koszt siedmiu tysięcy. Również ogromnym powodzeniem cieszą się powiększalniki malutkie, to są trzy i pół calowe i to jest powiększalnik Compact Mini, produkowany przez Opteleka. To jest bardzo ciekawy powiększalnik i bardzo często wybierany przez klientów ze względu na swoje rozmiary.
Hmm?
Jest, jest rzeczywiście malutki, można go schować do kieszeni marynarki i zabrać ze sobą wszędzie. Przez to, że jest mały, jest też bardzo dyskretny. Wygląda troszeczkę jak aparat fotograficzny, dzięki czemu korzystając z niego gdzieś w miejscu publicznym, E, nie będziemy się narażali na, mm, na spoglądanie osób postronnych, które będą, e, myślały, że to jakieś dziwne rozwiązania, coś dziwnego trzymamy w ręce, tylko wygląda to jak mały aparat fotograficzny, więc, e, jest bardzo dyskretny. E, jeżeli chodzi o powiększalniki, e, do szkoły, to, e, obecnie najbardziej popularnym jest właśnie powiększalnik, e, firmy Freedom, to jest Ruby X L H D z pięciocalowym ekranem, ponieważ ma dość duży ekran, e, mieści się na nim bardzo dużo, e, tekstu, ponieważ jakość H D to umożliwia, czyli możemy tam zastosować najmniejsze możliwe powiększenie, to jest, e, półtora raza, więc rzeczywiście tego tekstu mieści się na ekranie dosyć sporo, więcej na pewno niż przy powiększalnikach, e, zwykłych L C D. E, I, i ten powiększalnik właśnie Ruby X L H D cieszy się największym powodzeniem, jeżeli chodzi o, o korzystanie w szkole. Z racji też tej, że możemy zapisywać obrazy, możemy je przesyłać do komputera, więc możemy
Poprzez U S B czy przez kartę pamięci? Jak to wygląda? Czy to...
przez kabel U S B.
Aha, czyli musimy podłączyć do U S B.
Mhm.
On jest rozpoznawany jako taki pendrive jakby i po prostu to nie, że specjalne oprogramowanie jakieś jest, nie.
Tak.
Możemy normalnie w systemie jako taki pendrive i y, widzimy dysk i tam sobie kopiujemy.
Nie, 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 nie. Tak. Tak.
Y, mhm, rozumiem.
Możemy, możemy zapisać sobie osiemdziesiąt obrazów w J-, w formacie J P G i następnie przesłać je, e, w domu do komputera i pracować też, e, z tym tekstem. Niedawno Optelec wypuścił na rynek nowy, mm, nowy powiększalnik, nowy znany powiększalnik, bo jest to ClearView. Jest cała gama, e, produktów o nazwie ClearView, ale najnowszym produktem firmy Optelec jest ClearView Speech, który charakteryzuje się tym, że oprócz, e, tego, że możemy wyświetlać tekst na ekranie monitora, dołączonego monitora, czy też swojego monitora, to tekst ten również może być czytany na głos. Y, więc jest to bardzo, bardzo fajne, bardzo ciekawe rozwiązanie na przykład do czytelni, do bibliotek, gdzie student niedowidzący może położyć tekst pod kamerką, e, i nie tylko go obejrzeć powiększenie.
A ta kamerka to jest jakiś taki stolik, czy kamerka ruchoma?
To jest tak, jak wtedy było.
Jak to... Y, jak, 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 jak,
Czyli mamy monitor i pod, pod monitorem taka jest, nie, nie, jakby nie, nieruchoma, taka, takie ramię nieruchome jest, nie?
mhm. Aha, aha, rozumiem.
Mhm.
Ten monitor ilocalowy jest?
My, monitory są różnej wielkości, od dwudziestu cali do dwudziestu czterech cali.
I to już ceny pewnie kilkanaście tysięcy tego sprzętu.
No nie wiem, czy chcemy o tym mówić.
Y, no, no, dwadzieścia cztery tysiące.
<laughs> To dwadzieścia cztery tysiące kosztuje. Mhm.
Mhm.
Także cena jest dosyć spora, ale rzeczywiście produkt jest bardzo ciekawy. Nie tylko powiększalniki przenośne mają, e, swoje wersje H D, ale również powiększalniki stacjonarne. I tutaj możemy wybierać pomiędzy ClearView H D lub, e, Topaz, e, H D Freedoma.
Przy czym Clearview to jest firma, to jest jak cała seria Clear, firma Optelec, a właśnie Topaz, Topaz właściwie to jest, to jest powiększalnik Freedom Scientific.
Tak jest. To jest właśnie powiększalnik stacjonarny z dużym, e, własnym monitorem lub też możemy zakupić wersję bez monitora, ale wówczas, e, nie mamy tego monitora zamocowanego na ramieniu przed, e, przed sobą, Tylko monitor po prostu jest zewnętrzny, stoi obok powiększalnika, więc na pewno ta praca już nie jest tak wygodna jak przy, przy wersji już z zamontowanym monitorem. I powiększalniki Freedoma charakteryzują się zawsze, wszystkie, czy to są stacjonarne, czy przenośne, charakteryzują się taką przejrzystością w, w obsłudze. Wszystkie przyciski są oznaczone innymi kolorami. Są to kolory żółty, czerwony, niebieski, zielony, a więc są łatwo rozpoznawalne dla osoby niedowidzącej. I przyciski są wyraźnie umieszczone na przednim panelu urządzenia, więc naprawdę obsługa topazów jest bardzo prosta.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.